Czyli zaczynamy vloga. Dzień dobry! Skąd nadajemy, Marcinku?
Dzisiaj nadajemy z Poznania.
A wczoraj nadawalibyśmy z Łodzi, ale nie chciałem się odpalać kamery, a szkoda, bo była ładna pogoda. Właśnie tytuł vloga nie jest taki daremny, czyli to będzie dzisiaj opowiedziane, dlaczego łysy ukrywasz swoje auta, dlaczego ukrywasz na przykład to auto, które tam stoi. Ha, cenzura. No właśnie, pewnie tak jest. M4K Garage Poznań, czyli miejsce, na które bardzo wiele osób w Polsce czeka. I wcale się nie dziwię, więc przyjechaliśmy tutaj dzisiaj nagrywać odcinek o tym, jak to powstaje, jak to się tworzy, więc taki mały spoiler dla tych, co będą oglądali to na Miłośnikach, bo odcinek będzie nagrany nietypowo. Będzie nagrany w dość pustej hali, ale tutaj wszystko powstawało od zera. I poza tym, że będzie w pustej hali nagrywany, będzie przebity za 2 tygodnie. Marcin tu przyjedzie zrobić sesję fotograficzną. I jak zrobi sesję fotograficzną, to nałożę to na ten odcinek i wtedy wyemituję ten odcinek. I tak to będzie wyglądało. Dobra, słuchajcie, zaraz będę z wami dalej gadał, bo tu się telefony po prostu non-stop urywają. Non-stop każdy dzwoni, non-stop każdy głowę zawraca. Ale jest tak, czyli mimo wszystko, co jest złe, mimo wszystko, co się dzieje tutaj złego na świecie, mimo co się dzieje złego w kraju, my się nie zatrzymujemy. My dalej lecimy. Ha, dobra, słuchajcie, mały update'ik żeśmy nagrali. Odcineczek, żeśmy porobili foteczek. Trochę wam tu spoileruję, no bo ten odcinek wychodzi szybciej niż na Miłośnikach, bo na Miłośnikach ten odcinek wychodzi za parę tygodni dopiero. Ale dobrze, no na tym polega kanał vlogowy. Kurczę, ja bym od razu może do meritum dzisiaj przyszedł, bo miały być vlogi i z wyjazdu i pewnie będą. Może jeszcze dzisiaj ten vlog się zakończy w Topmarze, potem gdzieś tam idziemy do knajpy i tak dalej. Jeszcze mamy rekrutację o 17:00. Ale męczy mnie ten temat, bo strasznie dużo osób się ostatnio pruje, że dlaczego ty ukrywasz auta, czy masz coś na sumieniu i tak dalej, i tak dalej, dlaczego nie chcesz nam widzom pokazać, co sobie kupiłeś nowego. Jakby ja uważam, że nie jest w poczuciu mojego obowiązku chwalić się. No to teraz powiecie mi, że ale Hellcatem się chwaliłeś. No trochę tak, a trochę chyba jednak to było działanie marketingowo-promocyjne. Raz, że dogadany byłem z Automobil Wejherowo, czyli salon i dystrybutor oficjalny Dodge'a i Rama i nie tylko. Dwa, chciałem wam pokazać, że można takie auta w Polsce kupić, że to się opłaca, że można kupić sobie naprawdę fajną furę z gwarancją i tak dalej, i tak dalej, bo ja bardzo ten salon lubię. My się poznaliśmy na targach, które prowadziłem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast skupmy się na tym, co możemy wiedzieć. Kiedyś takie było białe BMW na tych vlogach, jakiś X4. Unikałem, nie mówiłem, nie pokazywałem, nie chciałem. Potem pojawiło się BMW czerwone od bezdomnych, które zostało przez bezdomnych zabrane i pojawił się Fiat od bezdomnych, prawda?
Gdzieś tam był RAM. No Ramem się chwaliłem, bo to było moje pierwsze, pierwsze wymarzone auto i w ogóle pierwsze w życiu jakieś nowe auto i fajne auto i zaczęcie historii z motoryzacją amerykańską. No i uważam, że tam youtuber jakieś jedno swoje auto powinien mieć takie przypięte do niego i potem zamiast Rama właśnie się pojawił Hellcat, więc to był odcinek z Hellcatem. W międzyczasie park maszynowy pewnie się zmieniał albo i się nie zmieniał. Do czego dążę? Dążę do tego, że ja jestem z natury osobą, która nie lubi się chwalić. I jeżeli to robi, to potem dochodzi do wniosku, że to jest strasznie słabe i przepraszam za to widzów, co zrobiłem ostatnio, mówiąc i nazywając siebie największym hipokrytą YouTube'a i dalej tak uważam, że jest to bardzo słabe. I kiedy coś pokazuję, to nie zawsze chcę się tym pochwalić, jako że o, słuchajcie, mam i w ogóle, w ogóle, tylko czasami mam jakiś w tym cel, nie? Tak samo jak chciałem pokazać te domy szkieletowe, jak swój dom wybudowałem i tak dalej. No, może. Natomiast uważam, że w dzisiejszych czasach chwalenie się w kontencie wiekowym, jakim my mamy, czyli wy, jak oglądacie to ze mną, czyli ludzie dorośli, ludzie, których dzieci oglądają właśnie Friza i innych, nie przystoi, bo ja nie mam ochoty się spowiadać komuś, skąd ja mam pieniądze na to, żeby, nie wiem, pojawiło się Fiat za kwotę XYZ. Za to, że coś czerwonego czy białego się pojawiło za kolejne kwoty XYZ. Ja tego nie ukradłem. Ja od 7 lat zapierdalam na to wszystko. Postawiłem sieć warsztatów, bardzo długo inwestowałem, cały 16, 17, 18 rok. Ja tylko inwestowałem. Gdzieś dopiero w 18 roku tak naprawdę tego Rama niebieskiego kupiłem i to też nie były jakieś kwoty, to była kwota połowy ceny Skody Superb tak naprawdę no i tyle to było. Więc dlaczego tego unikam? Unikam chociażby dlatego, że mi się nie chce potem ludziom tłumaczyć, jak słyszę teksty, że nie wiem, masz Ferrari, pewnie w leasing, bo przecież to nie twoje. To już większą durną pałą nie można być, pisząc coś takiego. Jak w Polsce, gdzie przedsiębiorca jest skalpowany i każdy przedsiębiorca jest skalpowany z 25% podatku dochodowego i uwaga, z 23% podatku VAT-u, nie bierzesz mając firmę auta, nie meldujesz sobie w koszta. Te koszta i tak są w połowie ucięte już dawno przez państwo, ale to właśnie durniem trzeba być, żeby odprowadzać podatków ileś set tysięcy albo milionów rocznie i mieć samochód, który służy ci do firmy i nie wziąć go na firmę. No to trzeba być durniem, więc durniem jest dla mnie ten, kto pisze, że auto w leasing nie jest jego. Co, Ram nie był mój? No był mój, leasing minął, leasing spłaciłem, auto było cały czas tak naprawdę moje, była większa wpłata zrobiona i tak dalej. Są różne rodzaje leasingu, więc jeżeli ktoś jest osobą prywatną i bierze kredyt, no to spoko, to ma auto w kredycie i to tak nie do końca jest jego. Jeżeli jest przedsiębiorca, którego stać na ten samochód, żeby kupić go nawet za gotówkę, to głupim jest, jeżeli po prostu nie zrobi tego biorąc w leasing. Więc to jest jedna rzecz, dlaczego nie chce mi się słuchać Tekstu pod tytułem, że to jest auto w leasing, a nie twoje. I dlatego tego unikam, bo chyba niebieski ram pokazał najlepiej, jak to wygląda. Kolejna rzecz, zobaczcie, ludzie, nawet tutaj na vlogu, potrafili cisnąć i przypierdzielić się za przeproszeniem do tego, że jak ty masz tak dużą spółkę, tak duże firmy wielomilionowe i tak dalej, a ty masz kredyt we frankach, dlaczego go nie spłaciłeś? I ludzie, którzy mi układają życie, że ej kurwa, po co się bierze kredyt? No po to, żeby go spłacać. Jeżeli chciałbyś kupić za gotówkę, to byś to zrobił za gotówkę. Więc ja biorąc kredyt hipoteczny na mieszkanie, miałem tak przekalkulowany plan w 2008 roku. No to jest chyba proste. I stąd też wynika niechęć do pokazywania się i chwalenia, a nie brak szacunku do was, bo ja sobie nie wyobrażam robić odcinka, że ej, kupiłem teraz to i to i to. Po co? Mnie bardziej jara na przykład zrobić odcinek, że coś robię w warzywniaku, nie? Albo takie odcinki trochę pod chujki, ile zarabia łysy <laughs> i nie powiedzieć, ile zarabia łysy, no bo to oczywiste, po prostu przeciągnąć was przez vloga, czy chociażby mur za miliony monet. No to akurat pokazuje działkę, którą lubicie, więc to widzę. Nie wymagajcie na mnie, też bym prosił, żebym ja musiał się chwalić wszystkim, bo jedna ważna rzecz, co ja zrobiłem kiedyś. Po to ten kanał tutaj powstał, żeby mieć taką pełną interakcję z widzami. Ale to też było przemyślane, dlatego że dzięki temu kanałowi unikam jakichś zesranych tabloidów, pudelków, srelków, bo wszystko, co chcę i wszystko, co jest ciekawe, to opowiem tutaj. Czyli ludzie już nie szukają informacji, nie szukają sensacji, nie szukają informacji, sam im dostarczam tyle, ile tego bym chciał, tyle dostarczam im tutaj na kanał. I tak to wygląda, jak była choroba, albo jak Miłośnikowej nie było przez tyle na vloga, bo nie chciała, bo ona nie chce po prostu, rozumiecie, wy też byście pewnie mogli nie chcieć, no to jakby ucinam tu spekulację, robię odcinek i tak dalej, i tak dalej. Mówię, że właśnie jest Fiat od bezdomnych, czy jadę nim gdzieś tam, jakoś to przemycam. Gdybym tego kanału nie zrobił, ludzie by szukali informacji. A jakby ludzie szukali informacji, to inni by im tą informację dostarczali i by było, że nie wiem, łysy w butach za 300 zł wsiadł do auta za 2 miliony złotych. I nagłówek w pudelku. No nie. <laughs> No nie chciałbym, nie? Więc to wynika tylko z tego. To nie jest żadna jakaś konspira, to nie jest żadne ukrywanie czegokolwiek. Po prostu uważam, że i tak jest zbyt dużo osób w moim życiu, którym pęka dupa. Przede wszystkim wszystkie środowiska, z których wyszedłem, które mogły iść ze mną, które potem jak już się odłączyłem i poszedłem po prostu do przodu, bo nie chciałem stać w miejscu, mają pretensje, a zrzędzą, a płaczą. Ja ostatnio pamiętam koniec zeszłego roku, jeszcze zanim Fiata schowałem do piwnicy, Byłem Fiatem na McDonaldzie i spotkałem mojego kolegę z tamtych lat nagrań, z którym mam kontakt zresztą dobry i fajny. I on mówi, Michu, tak jest. On mówi, wiesz jak kurwa tym ludziom wszystkim mówi, dupa pękła, wiesz jak oni wszyscy pieprzą na ciebie, a jak się zapytam, ale co on złego zrobił? Przecież chciał z wami wszystko robić. To wy żeście wiecznie mu kłody pod nogi rzucali. No tak było. Potem wiesz, jedno miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. Rodzina, własna rodzina. Ja się ostatnio dowiedziałem, słuchajcie, że ta najbliższa rodzina i tak dalej jest do tego stopnia, wypaczyło się, coś tam w klepkach się przeklepało, że jak była taka draka na Facebooku, dość fajna draka, bo pierwszy raz zostałem opluty i osrany publicznie, na co odpowiedziałem merytorycznie i po prostu uciąłem temat do końca, z czego próbuję wyciągnąć konsekwencje cały czas i osobie się to nie uda i uniknąć tych konsekwencji, to właśnie moja familia stwierdziła, że ona pierwsza stanie murem za tamtą osobą. Ej, kaj. To tak jakby na świeżą ranę posypać solą. No ale tak jest, nie? Jakby do tego wszystkiego nie chcemy dokładać, więc ja to, że czasami robię clickbaitowe tytuły, czy że robię clickbaitowe miniaturki, wiecie, zrobić clickbaitową miniaturkę po to, żeby ściągnąć widza na fajny odcinek, gdzie pokazujesz coś innego niż 10 tysięcy kulek w dupie z mamą, czy właśnie zrobiliśmy pączki z naszym nadzieniem i tak dalej, no to jest fajne, bo coś pokazujesz tym ludziom, jakąś wartość, nie wiem, patrz kurwa, możesz sam se to warzywo wyhodować, to jest fajne. I naprawdę mężczyzna też może pracować w ogrodzie i mieć swój własny ogród. Albo chodźcie mordy, pójdziemy na ryby, to jest naprawdę fajne hobby, które uspokaja, uczy cierpliwości. Chodźcie, pokażę wam modelarstwo. Takie jest zadanie tego kanału, nie? A to, że zrobię przy tym clickbaitową miniaturkę, nie mam wyrzutów sumienia. Absolutnie nie mam wyrzutów sumienia. Czasem też przegnę pałę, czasem odlecę, czasem jestem górnolotny, czasem mnie sprowadzi się do parteru, że trochę gwiazdorzy, zje Snickersa. I z tego też sobie zdaję sprawę potem. I mówię, no faktycznie źle to wygląda i wygląda słabo, więc słuchajcie, gwoli ścisłości, jeżeli nie chcę pokazywać wam tego Passata, tego tu Passata, bo uważam, że słabny, po prostu nie chcę. No przecież może jest pożyczony ten Passat, a może jest na testach, a może skądkolwiek. Po co? Będę chciał, to pokażę. A z drugiej strony, po co? Żeby zaraz ktoś miał ból dupy. Ja nie chcę wywoływać swoją osobą hejtu. Nie chcę, po prostu. Absolutnie nie chcę, żeby moja osoba była kością niezgody w jakiejkolwiek sprawie i żeby poróżniać ludzi, bo tak. No, mam swoje małe marzenia, większe marzenia, realizuję je, spełniam i naprawdę nikomu nic nie ukradłem. Kiedy ja to nagrywam, ja mam może kilka leasingów, Ale tak naprawdę wszystkie jakbym pozamykał, to bym odzyskał potężne kwoty, bo zawsze gdzieś tam wpłacę, to nie jest leasing dla biednych, że idziesz na zero i tak dalej, tylko gdzieś tam zawsze to alokuję, tym bardziej w takich samochodach, których nie ma. I tak samo jak Ram pokazał przy sprzedaży, że to nie jest rzecz, na której się traci, tylko to jest rzecz, na której się zarabia, tak samo Hellcat, więc to uważam też troszeczkę poniekąd za inwestycję, bardziej stabilną na przykład niż mieszkanie obecnie, albo nie mówię, czy mam jedno mieszkanie, czy kupiłem sobie więcej mieszkań, no bo po co? Nie? Jakby to takie, o słuchajcie, dzisiaj kupiłem kawalerkę w Warszawie na wynajem, no. Odkąd jesteś twórcą i masz tak naprawdę start swojej kariery, głupim jesteś, jeżeli zdajesz sobie sprawę z tego, że ta kariera się skończy prędzej czy później i nie będziesz zawsze top. I głupim jesteś, jeżeli te pieniądze przepierdalasz na wszystko dookoła, a potem nagle okazuje się, że nie masz hajsu, a potem musisz iść walczyć na fejmach, bo już w ogóle nie masz hajsu i tak naprawdę pierdolisz na te wszystkie organizacje, a potem idziesz walczyć i już spadasz naprawdę na samo dno, robisz odwiert jak Marcin Najman i 7 metrów mułu niżej. No nie, ja staram się gdzieś tam inwestować, dlatego ja na dzień dzisiejszy mówię, ja nie mam na przykład żadnego kredytu, wszystko spłaciłem. Ba, moje 3 firmy też nie mają kredytów. My mamy tak naprawdę tylko debety w firmach pootwierane do wysokości przychodu, jaki nam przychodzi, tylko i wyłącznie po to, tak zwane kredyty obrotowe, że w momencie, kiedy znowu się pani w skarbówce pomyli i zablokują nam konta, żebyśmy mieli płynność finansową, bo na debet nam nie wejdą, nie? I to jest tyle, to jest taka, wiecie, zawsze gdzieś tam w potylicy mam, że to wszystko się skończy i staram się zabezpieczyć jak najbardziej. To też jakby mi wyłączyli YouTube'a, to ja sobie, co, nie dam rady? No dam sobie radę, no. Zawsze dam sobie radę i nawet bym sobie pewnie kiedyś zgolił włosy, brodę, dredy, zapuścił włosy, zrobił przeszczep, poszedł na taksówkę. Nikt by mnie nie poznał. No i byłoby fajnie, no. Więc tak to wygląda. Nie chcę. To nie znaczy, że nie lubię was. Nie pokazuję dlatego, że to wywołuje niepotrzebne napięcia, a przede wszystkim w czasach bananowych twórców i tego smutnego lansowania się, naprawdę tak. Znam twórców, którzy przykładowo zarabiają 60 tysięcy miesięcznie, 10 tysięcy wydają na mieszkanie, 60 już na czysto, nie? 10 tysięcy wydają na mieszkanie, kolejne 10 na raty za telefon, za super wyposażenie tej chaty i tak dalej. 30 tysięcy wydają na ratę leasingu za swoje zajebiste jakieś AMG czy M ileś. A potem się okazuje, że na życie to takim zostaje tak nic. No i takich ludzi znam, osobiście takich ludzi znam i tak potem z nimi gadam, stary, ale jak to się skończy i nie będziesz miał za co to płacić. Ja w ogóle, wiesz, to nie jest chyba, żeby 90% twoich dochodów przepierdalać na to, żeby się tylko pokazać, że ty masz Rolexa za 100 tysięcy albo za 200. No dobra, no Rolexa da się sprzedać, ale to jest sens życia? To ja mam diesla. Za 600 nawet można go kupić.
Ba, jak jeździłem na taksówce, to miałem Citizena za 500, a to było lat temu już z 7-8. Więc, no i akurat to nie zyskuje na wartości, więc tutaj nie da się. Więc tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, no tyle w temacie, dlaczego nie chcę o tym mówić i uszanujmy moją wolę. Też byście na moim miejscu pewnie tak robili, bo no to fajne jest, że coś się ktoś osiąga i że ktoś coś ma. Ale no ja w pewnym momencie uznałem, że to jest głupie chwalić się tym i niepotrzebnie wywołuje to spiny. I sam za to dostałem nieraz w ryja, bo nieraz czymś się niepotrzebnie pochwaliłem i to jest bez sensu. To, że na prywatnym Facebooku czasem coś pokażę, no to już jest mój prywatny Facebook, ale to też bardzo często jest to, żeby tam tych, co piecze tak bardzo, to żeby to piekło, no bo taki tutaj akurat jestem, bo wiem, że ci ludzie wiecznie obserwują, wiecznie patrzą i też mówię tutaj o rodzinie czy o byłych znajomych i okej, nic nie zrobię. Ale wam? Wam na tym kanale chcę pokazywać siebie, jaki jestem, jak to się wszystko dzieje, jak to się wszystko rozwija gdzieś tutaj, jak można zrobić coś samemu. Chcę was zabrać na przykład w tym roku koło czerwca, chcę wyjść z plecakiem, ze stelażem, z namiotem, z wędkami, sam przetuptać sobie te 6 km na drugie jezioro, rozłożyć się na kilka dni, połowić ryby. No to jest na przykład dla mnie top of the top. Teraz top 1, kiedy to oglądacie, to jest czekać na szklarnię, aż szklarnia wróci. Jak szklarnia wróci, no to zacznę obsiewać i wysiewać to, co zamówiłem w szklarni. I to jest dla mnie wartość, żeby to pokazać na vlogu. Top. Zobaczcie, co on tam robi. Kryje się jak ninja. No, a teraz największa wartość to jest to, że muszę iść z Marcinem porobić zdjęcia do właśnie M4K Garage Poznań, a potem jechać do Topmara, a potem zakończyć ten dzień. Mówiłem, że będę nadawał z Topmaru. Zobaczcie, kto to jest. Jaki ładny koperek wyhodowałeś.
No jak? Męski.
<laughs> Pewnie widzieliście na Instagramie, to Stasiu sprankował Łukasza. <laughs>
Aha.
On jeszcze o tym nie wie.
Jeszcze o tym nie wie.
Dostałeś prezent od Stasia.
Jaki?
Tam na zderzaku.
Aha. Przytarłeś mi? Zobacz, nie było tych kresek.
Nie, tam pod prawą lampą.
Ja bym ci lakieru nie niszczył, jak nie.
Aha, tej. Co to jest?
Aha.
No teraz to tak. A za co karna kupa?
Się lubią. <laughs> Tak, for fun. <laughs> O, jeszcze Łukasz chciał mi wcisnąć na powrót głowicę, ale jak tutaj na tydzień cała załoga jedzie, to wiecie, miejsca w bagażniku może nie być, więc nie mam miejsca w bagażniku.
A.
Jak się ma bagażnik 1500 litrów, to jest mało na tyle osób. Mało.
Jak we 36.
Mhm.
W Touringu. Pokażesz mi głowicę od Ferrari? Bawarskiego? Nie.
Aha, no.
No dobrze, to chodź, pokażesz mi.
Porządne głowice.
Porządne, bawarskie. No i teraz wszyscy przyszli porządne auto obejrzeć. To jest piękne. Otwierasz garaż, a tam...
3x6?
Przestań. To jest piękne. Kurwesyn. Kurwa. No piękne, no. Piękne. A tu jakieś Ferrari. Istny raj. No właśnie mi się wydaje, że to po kanałach tak patrzę.
Możliwe, że to będzie to, no.
Tak, to będzie to. Dwie,
Piękne są.
dwie, trzy, tak, to będzie od tej V12.
A w miarę proste były?
Mhm.
Te dwie głowice.
I to jest, Łukasz, piękna technologia, nie jakieś Ferrari. No. To BMW, to BMW. Piękne są. Proste na jednym wałku. Ach, już niedługo zobaczycie to w odcinkach na kanale Miłośników. Coś pięknego. Inspekcja w Topmarze, regalik doszedł, proszę, jak tu pięknie. I wiecznie porządek. Nie wiem, czy po prostu kiedyś może mu nie powiem, że przyjeżdżam i zobaczymy, czy tak samo jest, jak ja nie przyjeżdżam.
Tak, to dział turbo, no.
Dobra, dzień następny, Wrocław. <laughs> Wczoraj był Poznań, dzisiaj jest Wrocław. Jutro będą Katowice, a pojutrze będą Kielce i eat go home. Stasiu, coś taki niewyraźny?
Spałem na kanapie. <laughs>
<laughs>
To jego wina.
Ten śmiech w montażu będzie najlepszy. <laughs> Dobra, ja zaczynam wizytę oczywiście od najlepszego kanału detailerskiego na YouTube, który mieści się w firmie Detailing Bulls we Wrocławiu, dowodzonym przez Mateusza K. Ha, słuchajcie, jest i on znowu, nasz troll tutaj. Chłopaki nagrywają warsztat live, pokaż co masz. <laughs> Albo przynajmniej przymierzają się. I to jest ta dyskusja, to jest ten dyskurs, który właśnie przed chwilą nawiązali. A to zobacz, jak kadrujesz, a to ci powiedzą, że brudna szmata, a to, no to nie jest sala chirurgiczna, wtedy zawsze odpisuj w komentarzach, więc Wrocław, 2 lata już ponad, 2 lata i 4 miesiące. Styczeń, coś, no, zaraz będzie 2,5 roku, pierwsza franczyza M4K. Dzieje się, dzieje się, naprawdę dzieje się, jest dużo roboty. I co, ja myślę, że dzisiaj na Wrocławiu będę kończył ten vlog. Jutro przelecimy sobie do Katowic. W Katowicach zrobimy też jakiegoś małego vloga, a może z chłopakami nawet nagram warsztat live. Dzień dobry. Piękna, niezawodna Alfa. Jeszcze tutaj JTDM, więc to dzieje się, dzieje się. No właśnie, a jak już kończę tego vloga, to właśnie, no wszystko chyba rozumiecie, więc jak czegoś nie rozumiecie, to napiszcie w komentarzach, ja wam z chęcią poczytam i w następnych vlogach odpowiem. No warsztat, no co by tutaj chcieć i oczekiwać.
Natomiast też pamiętajcie, że to jest to miejsce, gdzie, no właśnie, będzie płatne lokowanie produktu, czyli Mubi.pl. Mubi.pl, taka instytucja, w której ubezpieczysz sobie samochód, porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW. I teraz najciekawsza opcja. Wchodzisz w link podany w opisie, uzupełniasz dane swoje, swojego samochodu, wszystko szczegółowo i klikasz oblicz. Ułożą ci się polisy od najtańszej do najdroższej i wtedy kupujesz, jeżeli jest oferta korzystna dla ciebie, bo na przykład porównałeś to z ofertą ubezpieczyciela. No i wtedy się okazuje, że na przykład jest porównywalna, no i mówisz, a to ja wolę ubezpieczyciela. No nie, bo wtedy 150 zł jeszcze z tego, co od Mubiego kupisz, wraca na twoje konto. A dlaczego warto? <laughs> Chociażby dlatego, że wczoraj jadąc tutaj na Clio mi się kończyło ubezpieczenie, tak, no bo Clio jest na mnie, więc mówię, a weź sprawdź na Mubi. No i w PZU było 800 zł, a na Mubi było 411 i kupiliśmy za 411, jeszcze 150 zł wróciło. No i to jest żaden fake. A też pamiętajcie, że część pieniędzy, którą wy tam kupujecie, wszystkie polisy i tak dalej, Mubi przeznacza od siebie na pomoc w Ukrainie, więc tyle. Chcesz być na bieżąco, subskrybuj, zostaw kciuka, taką okejeczkę, że jesteśmy razem wszyscy i widzimy się w następnym vlogu z tym brzydkim, zarozumiałym, łysym. Cześć.